Dobra, to będzie ważna lekcja Minecrafta dla mojego taty. Koniec w końcu trzeba kiedyś przejść, czyli po prostu zabić smoka. Razem z moim tatą wybierzemy się dzisiaj na polowanie do Endu. Czy mój tata da radę pokonać smoka? Obstawiaj, ile razy dzisiaj zginie. Napisz swoją propozycję w komentarzu. Ja myślę, że ponad sto. W każdym razie ubieramy swoje diamentowe sety i idziemy polować. A, i bym zapomniał. trzy tysiące łapek w górę to kolejny odcinek z moim tatą.
Siemanko, siemanko wszystkim. Statystyki mówią same za siebie. To filmy z tatą są najlepiej oglądane na Dominika kanale, dlatego będzie ich więcej. A jak ma być ich więcej jeszcze, to tym razem musi być dziesięć tysięcy łapek do góry. I ty...
O Jezus, ja już powiedziałem, że trzy tysiące łapek w górę. Dajmy im trzy tysiące tylko jeszcze póki co. No dobra, no to w takim razie... O Jezus, no bo ty już tam wszedłeś.
Spadłem gdzieś!
Dobra, nieważne.
Dominos!
I słuchajcie, kochani, no to co? Dziś, dzisiejszy odcinek to jest pokonywanie smoka razem z moim tatą.
Co jest?
Pokonujemy smoka, tato.
Nie no, nie mówiłeś mi, że to będzie takie...
No wiem, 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 że trochę jest tutaj spontaniczna akcja.
No ja cykam takich rzeczy.
Ale tato, jeśli chcesz być dobry w Minecrafcie, no to musisz umieć pokonywać smoka, no jakby...
No. No, co prawda w C S-ie to zabijam tyle, zawsze, zazwyczaj mam z trzydzieści fragów minimum na rundę, nie? Znaczy na jeden mecz.
No dobra, ale to pamiętaj, że to nie jest C S, to jest smok, to jest bardzo potężny smok.
No dobrze, ale tu też mam strzelanie.
Dawaj, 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 dobra.
No i co dalej? A co mi zrobiłeś?
A czemu? A to smok cię zabił, Boże świ...
Jak smok?
No smok cię zabił, Jezus Maria, no nie.
Tej, to on takim jed-, jednym shotem zabija?
No nie gadaj, że już ciebie zabił, no po prostu dmuchnął w ciebie. Nie wiem, jak to się stało, znowu pewnie miałeś mało życia, ty Mongole. Ile miałeś życia?
Nie, no mam życia fulla.
Dobra, słuchajcie kochani, mój tata już umarł pierwszy raz. Wiedziałem, że dużo razy będzie umierał, ale w ka-
Dobrze, ty nie patrz na tych debili lepiej.
<laughs> No nie, właśnie, dobrze mówisz, nie patrz na nich, to już się nauczyłeś, zgaduję. Z...
Nauczyłem się z pierwszego odcinka. <clears throat> Pamiętasz, jak się na niego...
Dobra. O, uważaj, uważaj. I słuchaj, tu jest smok i generalnie go będzie trzeba zabić.
Gdzie jest smok?
No za tobą, nie widzisz go, tam masz, tam masz smok.
Tam leci, tak? Do góry, tak.
Tak, tak. I słuchaj, i teraz jaki mamy cel? Widzisz te wieże obsydianowe? Widzisz te wieże?
Widzę, widzę, widzę.
I dobra, i na tych wieżach są takie pypcie, takie fioletowe kulki.
No, na górze, tak?
Tak, zob, widzisz? Strzelam teraz do jednej.
Widzę, widzę. Jak się strzelało?
E, łuk, musisz zabrać łuk do ręki, łuk, łuk do ręki.
Nie mam łuka. Same strzały mam, byku, przyrzekam.
<laughs> Do...
Lecą na mnie śmiecie!
<laughs> A to jak to możliwe? Czemu, czemu ty sta-
Spadam! Ja bym chciał, Dominik, do tamtego świata, co kiedyś byłem. Jak to zrobić?
Nie dasz rady, nie dasz rady się...
Nie chcę tego świata, ja nie chcę tego świata.
Nie dasz rady, nie dasz rady się cofnąć.
Następny. Dobra, walę śmiecia tam.
Bij, bij ich, bij ich, bij ich, pomogę ci, pomogę ci, bij ich.
Biję.
Nie umieraj, tato, dobra, damy radę, damy radę, spokojnie. A masz złote jabłka, ta?
Ale ich walę, kurde.
Tato, a masz złote jabłko?
Nie, mam złote jaja twojego dziadka.
W ekwi... <laughs> masz, masz jabłko, tato, złote w ekwipunku, to jak tak to je zjedz. Zostaw te endermany, słuchaj, ty musisz...
A co to jest? Wszedłem w jakąś taką mgłę.
On, ona mocno bije. Dobra, słuchajcie, kochani, kryzys chyba opanowany, mój tata jakoś nie umarł, tylko mój tata nie ma łuku, dlatego robimy szybkie cięcie.
<laughs> Patrzcie, jak schował głowę w dół.
Dokładnie, to jest naj...
<laughs>
Schowaj łeb w dół. Nie chcę ich nawet widzieć na oczy, przyrzekam ci.
Tato, łuk! Dobra, rzuciłem ci kolejny w razie czego. I weź te złote jabłka, tato, to jest ważne.
Jest.
Musimy niszczyć te kryształy, widzisz? Tylko tego nie trafimy akurat, bo jest w kratce. Tego nie strzelisz. Tego, tam będziemy my musieli się dostać jakby klockami, tak. Do...
Oni znowu te śmiecie na mnie idą, no Dominik.
No, no wiem, że idą, no bo one to automatycznie...
No to jak mamy strzelać w to, jak, jak
Dalej, chodź na środek. Biegnij na środek.
gryzą mnie?
<laughs> Wiem, że ci gryzą. Dalej, tato, dalej, tato.
No Dominik, przecież to nie ma sensu z nimi.
Dobra, dobra, słuchaj, nie bój się. E, o, ten, krysz ten kryształ będzie łatwy, widzisz go? Nie.
Te, ale niełatwy, tylko śmietniki chodzą.
<laughs> Tato, chodź tu.
Ale tam mgła!
No, nie, no nie gadaj, że zabiłeś.
Odrodzenie tej. No nie wie. No bo mgła.
No nie.
Znowu.
Dobra, <laughs> dobra, twój tata już umarł trzy razy.
<laughs>
Nie, nie.
No nie, no bo... I, i...
Dobra, i patrz, widzisz, gdzie strzelam? Traf to, dasz radę to trafić. Dasz radę to trafić. Dawaj, dawaj, dawaj.
<clears throat> Ale dygłem!
Dobrze, trafiłeś, ale do... Ale dobrze, jak z...
Znowu to!
<laughs>
Nie gram w tą grę. Czemu te mgły się robią?
Tato, musisz się skupić. Co masz robić, tato? To, co mówiłem, strzelasz do tych kryształów, okej? Ja już trafiłem...
No dobrze, tylko kurde nie widzę tych kryształów za bardzo, synku.
Ko...
Ich nie ma.
No bo są na tych wieżach, musisz się tak ustawić, żebyś je widział.
A dobra, już jednego widzę. Widzę, widzę kryształa, widzę kryształa, widzę kryształa, widzę kryształa.
Dobra, tylko jak jest kryształ w tej klatce, to go nie trafi. Patrz, co wtedy musisz zrobić.
Aha, okej.
Patrz na mnie, patrz na mnie, patrz, co trzeba zrobić. Wchodzisz, nie? Tak jak ja, w taki sposób. Nie umieraj, okej? Umierasz tam? Żyjesz? Gdzie jesteś?
Nie. A jak ty wchodzisz tam?
<laughs> Patrz się, jak bije.
A kamieniem robisz. Ale śmieci jest dużo! Chodźcie tu, śmiecie.
I w tym momencie po prostu wysadzasz to.
Dobra.
Dobra. Okej, no i teraz mogę się te przeteleportować na dół i może pomóc mojemu tacie, tylko mój tata ma taki kryzys, że go będą gonić z tej ciągle.
Jem jabłko.
No tato, my nie poradzimy sobie z tym smokiem, jak ty tak masz grać!
No ale co gram?
Tato! No tato, bo na nich patrzysz i ich zaczepiasz!
Ja na nich nie patrzę. Ja, ja zamykam oczy, zobaczcie, zamykam oczy, gram z zamkniętymi oczami, nie patrzę na nich. A oni taki, no.
Tato! Tato, znowu muszę cię ratować. Tato, jedz złote jabłko, żebyś mi znowu nie umarł.
Spadajcie. Jem jabłko, jem jabłko, jem jabłko.
Jedz dużo tych <laughs> jabłek.
Spokojnie.
Dobra, dobra, jednego już pokonałem, co za tobą biegnie.
Spoko, mam tyle jabłek, człowieku.
Tato, weź zostaw te endermany, błagam cię. Błagam.
Ale oni sami się zaczęli we mnie. I te mgły puszczają.
<laughs> Ty się zacząłeś, jestem pewny, że... Okej, leży kolejny. Dobra, mamy go i słuchaj teraz. Zostało już tam parę kryształów, serio, bo już dużo zestrzeliliśmy. Ten, tam jest zabudowany w stal.
No.
I dawaj, upolujmy go. Ty możesz w sumie się rozglądać. O, widzisz, tam są jeszcze dwa kryształy. Jak trafisz te dwa, jesteś mistrzem A W P w C S ie w takim razie. Jak trafisz te dwa.
Które te na górze?
Tam gdzie strzelam, widzisz moje strzały?
Widzę.
O.
Lekko trafię.
Dobra, gdzie?
Tej, znowu ktoś wali ty, ty, tym, tym żygą różową.
No bo to smok, tato, to smok. A ja się zajmę tym kryształem. Dobrze, że jesteśmy we dwóch, bo się rozdzielamy w takim razie. Dobra.
No dobrze, to się rozdzielmy.
Lecimy, lecimy, robimy to, robimy to. Spokojnie, spokojnie. Jak ci idzie? Strzelasz, dobra, ale tak trochę marnie te strzały ci latają. Tato, przytrzymaj prawy przycisk. Właśnie tak.
Właśnie tak, dobra. O Jezu, to jest ciężkie, kochani, to jest bardzo ciężkie.
Kurde, ciężko mi coś tu...
Dobra, niszcz...
Ajajajajaj.
Niszcz zniszczyłem, dobra. No bo ten pył, tato, ten pył, ten pył, musisz uważać na ten pył.
Znowu ta flara tej. No ten pył, ale czemu ten pył on mi rzuca?
No bo on chce ci zabić, jakby ten smok nie jest pokojowo nastawiony.
No dobrze, tu nic nie jest, widzę, pokojowo nastawione.
A, nie trafiłem, nie trafiłem, no dobra.
Ja myślałem całe życie, że Minecraft to taka nazwa, wiesz, że dzieci grają, nie?
No. No i dzieci w to tutaj grają i uwierz mi, że...
Co, w takie rzeczy grają dzieci?
No serio, dzieci tu walczą z tymi kryształami, tato.
Nadia, ty też w to grasz?
O, trafiłem.
Jak grasz w to? Zakaz masz już.
Dobra, tato, ostatnie dwa kryształy nam zostały chyba. Dobra, jeszcze jeden, trafiłem. Uwaga. Trafiłem, dobra, dobra.
Smok. A ja w smoka dygłem.
<laughs> Dobrze, dobrze, a jeszcze jeden jest, jeszcze jeden. Ten najwyższy, widzisz?
Znowu mi puszcza tą żygę.
<laughs> Tato, tam jeszcze jeden kryształ jest.
No.
Na tej najwyższej wieży. Nie wiem, czy damy radę trafić go. A jak nie, to ja tam pójdę na piechotę.
Wiesz co, ja mam tak ciemno, że mi się te wieże zlewają, człowieku.
To może, to jesteś daltonistą może, <laughs> chodź tutaj.
No, ja jestem.
<laughs> Dobra.
Bo mi policjant ostatnio powiedział, że przyjechałem na czerwonym, a na pewno to nie było czerwone. A jak?
Czekaj, pomogę ci.
A, a, a...
Uf, ale ci wleciał smok w ciebie, ja pitole. Idź do góry, idź jak najwyżej jak potrafisz, dawaj, dawaj.
O teraz mnie nic już nie złapie, nie?
Nie, no chyba, że smok w ciebie wleci. Ale generalnie jesteś bezpieczniejszy niż na dole. I dawaj, be, po, dam ci, dam ci tą przyjemność.
Ej, ale jestem wysoko.
Dalej, ro-, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Ile mam jeszcze?
Dobra, dam ci tą przyjemność. Z-, zdmuchnij ten kryształ. Okej, dobra.
Ale dygło.
Dobra, i teraz w tym momencie nie ma już żadnego kryształu na mapie.
No.
Jesteśmy w stanie po prostu strzelać do smoka. Góry, dobra, tato, mamy idealną... Uważaj, uważaj, pył, pył, odsuń się, odsuń.
No znowu to!
Jedz złote jabłko, jedz złote jabłko, jedz złote jabłko w razie czego, dobra, dobra. Tu, uważaj, o Jezus Maria, to jest najgorsze.
Jest, jadę z nim. Ile razy musi dostać?
Nie. No, masz na górze pasek życia jego, póki co ma pełne.
Uejery, człowieku.
No widzisz, to jest, jednak Minecraft jest trochę ciężki, nie?
Ale to jest bez sensu. W C S-ie masz sto H P, z A W P to raz, człowieku, i giniesz.
Leci. O nie, a czemu tu jest Enderman? Co on tu robi? Strzel z niego w łuku, dobra.
Patrz tego śmietnika.
Bo on tam ma jakieś dziuple. Mi się wydaje, że to taki ptaszek, jaskółka na wiosnę i ma tam swoją dziuplę po prostu, wiesz? O, dobrze, dobrze, bigo, bigo.
Dałem go!
Go zabić.
Ale dostał! Dwa razy ode mnie początek.
Dobrze, dobrze, dobrze. Co ty tak oddychasz?
Powietrza nabieraj przed strzałem.
Dobra.
I strzelaj i dokładnie, tak rób. Zobacz, jak dostaje od razu.
Dobra, ogólnie muszę ci powiedzieć, że mamy tak fajną pozycję, że ja bym tą naszą bazę rozbudował lekko, tak żeby nasz smok przypadkowo nie zwalił stąd.
No.
Jak wleci w nas, to nas zwali tak, że umrzemy od razu. <laughs> Lepiej, lepiej, lepiej zejdź. Lepiej ustaw się właśnie w tej dziupli, co zbudowałem.
No ale to nie widzę, jak strzelać do domino.
No dobra, okej, stój sobie gdzie chcesz w takim razie. Ała! Dostałem przez ciebie!
O nie, o nie, no i mnie zwalił!
To sorry. Ała!
Tato! Dobra, tato, robimy takie zasady, żeby nie było to za proste. Jak teraz umrzemy, to smok nas pokonał i nie możemy już się odrodzić. Jakby po prostu to koniec.
Ale za to drugi odcinek jeszcze nakręcimy z tym.
No, chyba że go pokonamy, tato. Chyba że go pokonamy, nie?
Okej, dobrze.
No, ale jeśli umrzemy, no to niestety przegrywamy to.
Lebera.
Dlatego...
Ja na niego będę mówił Lebera.
Bo jak serio, jak jeden z nas umrze, kończymy ten odcinek. Więc skup się, tato, skup się dla naszych widzów. Musimy pokazać, że potrafimy pokonać smoka. O, trafiłeś go, ale dobrze.
Dobrze, potrafimy. Uważaj, Lebera poszła z drugiej strony.
Dobra.
Jest Lebera.
O!
Ale dygnął nam czymś.
Uważaj, uważaj, uważaj. Zjedz sobie złote jabłko w razie czego, serio. O, kurde, kurde, kurde. Nie!
Ale zginęłeś!
Umarłem! To ja już nie mogę walczyć, bo postanowiłem takie zasady i ja umarłem pierwszy.
No.
Dobra, tato, przeżyj, błagam cię, przeżyj to.
No ale to co? No to kręcimy drugi odcinek z, z Leberą.
Nie, tato, ja nadal ciebie nagrywam. Spokojnie, spokojnie, ja ci tu kibicuję. Dasz radę, dasz radę, trzymam kciuki za...
Aha, od... Dobra, zabiło mnie. Nie wiem czemu.
A ja chciałem ci jeszcze pokibicować. Nasz smok nawet nie miał połowy życia, słuchajcie, kochani.
Smutno mi jest trochę.
No nic. Mi też jest, tato, smutno. Też jest bardzo...
Ale mi jest bardzo smutno. Mi jest bardzo smutno, bo to jest trudna gra. Ja myślałem, że to jest łatwa gra.
Ale jak widzisz, nie jest taka prosta gra.
Jak mi powiedziałeś, jak kręciliśmy ten pierwszy odcinek, nie? To tak sobie mówię, takie fajne dla dziedziuszków małych takich, wiesz.
No niby tak, ale jak zobaczyłeś smoka, to od razu.
Ale teraz to mnie przeraziło.
No dobra, słuchajcie, dziękujemy wam za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecrafta z moim tatą, może drugą próbę pokonania smoka, może będziemy mieli lepsze itemy i tak dalej i...
Dokładnie. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie drugą próbę, czy jakiś inny po prostu odcinek.
Nie udało nam się, smok był silniejszy niż nasza dwójka. Tyle.
Znowu mi jakiś śmieć tu wali.
Nieważne, nieważne. Dziękujemy wam za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!